Jak witajcie w kolejnym odcinku Star Wars Battlefront. Dzisiaj sobie zagramy w trybie ładunek na mapie z dodatku Bitwa o Jakku. I dzisiaj nie będę grał tą bronią, gdyż nie podoba mi się ona. Sobie dzisiaj zagramy pistoletem blasterowym DH-17, nie wiem, czy to dobrze przeczytałem, czy nie. Ale zacznijmy. To jest chyba jedna z dwóch map, którą dodaje nam dodatek Bitwa o Jakku. Mogę się mylić, nie muszę mieć zawsze racji, mogę się mylić. Ja też jestem człowiekiem i mam prawo się mylić. I jak widać sobie zmieniłem zamiast torpedy jonowej mam teraz jetpack. I tu jest jakiś pan, bardzo niemiły zresztą pan. Oj, oj, oj. DLT 44.
Rebels have the cargo.
I tryb ten polega na zabraniu wrogowi tych właśnie ładunków, które możecie sobie zaobserwować na minimapie. Nasz jest tu i go musimy bronić. A nie my akurat jest tam, ktoś nam go zabrał. A my musimy go zabrać do naszej bazy, a tamten jakoś, znaczy po prostu zdobyć punkt i jakoś tutaj, tylko to nie jest tak, że dodaje nam jeden punkt, tylko to się jakoś tak przemienia, czy... Och, dało się go zabić. Tak wchodził do, że tak powiem, do trupa AT-AT. Trzeba bardziej w takim nieoczywistym miejscu ten zbliżeniowy umieścić.
Cargo in possession and secure.
Na przykład tutaj. Wow, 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 panowie, wystarczy się. O, haha, widzicie, jak zadziałał ładnie zbliżeniowy. Przepraszam, że dźwięk jest taki cichy w filmikach, ale po prostu Share Factory jakoś mi tak robi, że jest cichy, ale ja to się postaram naprawić. Działo blasterowe, o, to jest bardzo ważne. Wow, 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 L1, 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 no granatem mi tam rzucał i tego proszę zabić. Dobrze jest, ale tu się ciepło zrobiło. No jakiś może by jakiegoś taktycznego jetpacka użyć. To działo tutaj postawiłem, trochę bez sensu. Ale tam coś na tym działu przeciwników jest. No właśnie. I trzeba go zdjąć. Proponuję zajść od tyłu, czyli jakoś tędy się przedostać. Tutaj na przykład pod tym, jak mój kompan z drużyny. I to działo jako wziąć, tylko tak, żeby mnie nie widzieli. To trzeba zrobić dosyć sprytnie. O, tutaj.
Jakby ktoś tu był, to bym się wkurzył. Wziąłem go, wziąłem go. Oh. Wow, oj, zobaczył mnie. Jeszcze mnie gonił. No ale udało się zabić jednego. Trzeba zabrać ten ładunek, bo idą tutaj. Nie mogą dojść chyba do swojego. Użyję sobie jetpacka, żeby było szybciej. A tutaj mamy coś, ale pewnie to jest... O, droid sonda. Ja bym go poszedł umieścić gdzieś tam. Przepraszam za chrząknięcie. O, tutaj bym go umieścił. O tak. I atakuj. Atakuj. Tutaj jeszcze pomogę sobie blasterem, żeby mój droid tutaj, elegancko zdjęty. To bierz ten ładunek kampanii jest tutaj, postaram się osłaniać. O, idą, idę dwóch panów niemiłych. No czemu mi się rzucił? Teraz mi się granat rzucił. Niestety nie pomógł. Myślałem, że w niego wejdzie, ale niestety. Uciekaj z tym ładunkiem, uciekaj, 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 uciekaj z tym ładunkiem, uciekaj. Dobra, mamy asystę przy zabiciu. Dobrze, idziemy dalej. Wow, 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 wow. Hu, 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 wow, wow.
The rebels have the cargo. Stop them.
Tutaj dostałem coś innego niż droid sonda, bo ten... Myślałem, że jednak będzie to droid sonda, bo było w tym samym miejscu. Jeżeli to tutaj nie można umieszczać, no przecież to jest... Teraz złożę reklamację, to jest. Wow, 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 wow. Tak, no, tak! Tak! Udało się, zabiłem granatem, prosto w niego wszedł. Prościutko na granat. I sobie pójdziemy tutaj. O, tutaj nam się uda. Wow, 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 ale idealnie, ale idealnie, ale go zmieniłem idealnie. No nie! O, o biegnie. Uuu, jak to nie było w głowę? Wydawało mi się, że ja mu w głowę celuję. No dobra, no nieistotne, no nie musiało w tą głowę wejść. Liczy się jednak kill. Wow, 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 wow. No kobieta mnie zabiła, no.
Znaczy mówię o wyglądzie postaci, bo nie wiem, czy to jest akurat kobieta, ale kobietą gra. No ale jeszcze tej wieżyczki się muszę pozbyć. Jakaś ją tu trzeba sensownie postawić. Myślę, że nie wiem, gdzie ją postawić. Myślę, że gdzieś tutaj, gdzieś takie centrum walki ja bym postawił tą wieżyczkę. Dobra, mamy to. O, tutaj gdzieś na przykład. Wow! Tutaj raczej nie, tutaj nie. O, tutaj. A tutaj będzie mi się wydaje idealnie dla tej wieżyczki. Biegniemy sobie, że tak powiem, na chama. I mnie zablokował mnie namiot. Wow! Dwóch. Przyszło i mnie zdjęło. Tutaj mamy jedno użycie, które nie wiem co robi, ale dobra, nieważne. Oczywiście oficjalna premiera dodatku Bitwa o Jakku jest 8 grudnia, tylko ja mam wcześniejszy dostęp. To też jest raczej takie miejsce, żeby tą wieżyczkę wypadało postawić. No właśnie, o tym właśnie mówiłem. O tym właśnie cały czas wam mówiłem. O. Moja wieżyczka naparza. I wow, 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 wow. Agresywny gracz z jetpackiem się wbija i umiera. O, proszę bardzo, zabiłem z wieżyczki. Trzeba bronić ładunków. Tu mamy działo blasterowe, którego nie użyję. W zasadzie tu jest tutaj bez sensu postawione, bo tu nic się raczej nie dzieje. Ale uderzył mnie ogień. I to mi się podoba, bo mi się wydaje, że... Bo chyba w niektórych grach czegoś takiego nie ma. Po prostu przechodzi przez ogień i nic. Tutaj się postarali o szczegóły. Dobra, jetpackiem po ładunek. Tu jest jakiś pan. Dobra, bierzemy, bierzemy, bierzemy. No bierz to, bierz to, bierz to, bierz to, bierz to, bierz to. Dobra, udało się dostać. Gdzie ja to mam dostarczyć? A tam, do mojego ładunku. O. Jedz to, jedz to, jedz to smacznego. Uciekamy, uciekamy. No dobra, dostał go. Uciekamy główną aleją. Nie mogę jetpacka używać podczas niesienia ładunka. No nie powiem, może trochę przykro, ale... No wiem, już mi pisałem, że nie mogę. Widać, że człowiek zasmuci, tylko będą dobijać mu, będą to jeszcze 100 razy wyświetlać. I tu by było teraz niemiło zginąć. Tutaj mam dostarczyć. Dobrze, udało się. Dostarczyłem ładunek.
Trzeba im znowu zabrać, tylko bo jest na razie remis. Wypadałoby zrobić jeszcze raz tą samą akcję, byłoby przyjemnie. O, teraz się na mnie mszczą. Wszystkie turety, wszystko coś tutaj na mnie stawiają. No to są tureciki, ale okej. Mam tutaj premię. Oni chyba mają premię w tym samym miejscu, tylko pojazdów chyba nie mają w tym miejscu. Sobie tam polecę jetpackiem, tylko żeby tego nie zlamić. Oni się muszę jeszcze godzinę przygotowywać do jednego skoku, który zlamię, a nie dobrze. Jeho X. No X-em. Skocz pan. No skocz pan X-em, dobrze, udało się. Ło, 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 ło. No dobra, ten jetpack nawet nie był potrzebny. <clears throat> A działo blasterowe. Zobaczyłem go przed twarzą, a zabił mnie inny, dobra. O, jaki realistyczny, palący ogień.
The rebel scum have returned their cargo.
Oni nam idą do tego, do ładunku nam idą tam. Od strony tego. A się dziwię szczerze mówiąc, dlaczego oni mnie nie bronili. Przecież mieli bardzo dużą szansę, żeby to obronić. Jedz tego granata, ja ci nie dam ładunku, zapomnij. No jak to? Noż.
Rebels have the cargo.
Aha, bo ja mam, dobra.
Stop them from returning to their base.
On idzie tamtędy. O dobrze, udało się. Tylko tam go zrobić za wszelką cenę. No właśnie. Ale dzieło nie przy ładunku. Aha, bo jeszcze tu muszę tego działa blasterowego pozbyć. To ja postawię tutaj, bo tak mi się wydaje, że właśnie na wzgórzu to ma największy nawet sens, żeby bronić. I no gdzie ja mogę bomby z generałem, jak nie przy ładunku? To tak jakbyś podłożył komuś minę do... Jak chcesz kogoś zabić, to mu podłożysz minę przy bramce do piłki nożnej. Nie, nie wiem, to nie ma sensu. To przepraszam, ale wiecie, no to jest tak jakbyś się, wiesz, no nie wiem, no jakby to powiedzieć, ale to wiecie, to jest tak, no nie wiem w zasadzie.
A i tam, gdzie oni chodzą, tam trzeba stawać, bo to jest tak, jak chcesz mieć zawsze piłkę w piłce nożnej, to musisz iść na bramkę, bo to jest taka pewność, że oni tu będą iść. To jest taka pewność, że przynajmniej chociaż raz w meczu dostaniesz piłkę do nóg, na siebie, nie do rąk, bo to jest piłka nożna. Ale w metaforze można... No widzimy, to ma sens. Bomba zbliżeniowa na ładunku. Ale mi drga ten, drga mi pady, jak strzelam do niego.
Rebel cargo is secured by the rebels. Attack them and seize it.
Dobra, wyczyściłem tutaj teren. Robimy jolo z jetpackiem. Ale on już tu sam, no także granacik termiczny się przyda. Ajajaj. Teraz nie mam ani jetpacka, ani granata, ale to się dosyć szybko, że tak powiem, jest piąte karty, więc tutaj coś jest. Znowu Delconta, to nawet dobrze. Tylko to sobie pytanie, czy postawić go tutaj, gdzie jest wrogi ładunek, czy lepiej przy naszym, żeby go bronić. Aczkolwiek wydaje mi się, że lepiej tutaj, gdyż tu jest ich na pewno więcej. A zależy mi na killach, więc... Znaczy no, wiem, że to może trochę dziwne, ale przynajmniej trochę wyczyścił, więc troszeczkę też statystyki mi się polepszą. I zniszczyli mi tego. A zobaczę sobie tylko punktację, jak ona tam wygląda. No dobra, na razie jest o jeden kill więcej niż on. Więc wypadałoby to utrzymać. To jest jakieś działko, to jest wszystkie. I tak, tak, tak. Remis, no proszę bardzo. Rozgrywka zakończona remisem. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Nagrywał dla was k_wojak. Cześć.